Hello. Oj. <laughs> Cześć kochani. Witam z lasu. Rundka po lesie. Ważny, bardzo ważny rytuał. Połączenie się z naturą. Cześć Batka. Hej kochana. E, muszę tutaj uważać, bo jest dzisiaj dość ślisko, e, bo śnieg już się powoli topi, ale robi się taki, widzicie, lód hardkorowy. <laughs> E, dzisiaj przychodzę na chwilkę spontanicznie z tematem kochania siebie bardziej. Temat rzeka, e, temat, który cyklicznie do mnie wraca i wydaje mi się, że wielu z nas, tak, natura najważniejsza, dokładnie. <laughs> Dokładnie, kochana. Wydaje mi się, że wielu z nas ym, przez całe uczy, przez całe uczy, <laughs> przez całe życie uczymy się tej y, miłości do samych siebie, ym, tego, żeby stawiać się dla siebie, e, robić to, co faktycznie jest dla nas ważne, nie zapominać o sobie, e, nie wykorzystywać siebie, <laughs> swojego ciała e, ponad miarę, dawać sobie przestrzeń na relaks, na regenerację i wiele innych tematów tutaj. No i właśnie, i ostatnio w zeszły czwartek na czwartkowym live'ie, na czwartku od serca, mówiłam trochę o intencji, o takim słowie kluczu na dany rok, o takim słowie, które z nami rezonuje, które chciałybyśmy, aby prowadziło nas, wspierało nas w tym roku. I tam opowiadałam o tym, że moim słowem na dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest radość. Ale to wszystko <laughs> gdzieś tam cały czas się we mnie układa i wiem, że na pierwszy rzut ucha <laughs> może zabrzmi to nielogicznie i że do radości nie pasuje to słowo, o którym za chwilę powiem, ale mi to bardzo pasuje tak naprawdę i jest też mocno związane z kochaniem siebie bardziej. Cześć Dorota! I słuchajcie, dla mnie tym drugim słowem, które chciałabym, żeby szło ręka w rękę ze mną w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i z radością i z lekkością, o której, em, o której mówiłam tydzień temu i które są... Ojej, tutaj normalnie powiem wam, że prawie jak na morzu. <laughs> Muszę ostrożnie przejść. Więc tym, tym słowem obok radości i lekkości, które zapraszam, na które się otwieram e, i które chcę wnosić w swoje życie i w życie osób, z którymi się spotkam i prywatnie, i, i w przestrzeni tutaj programów, warsztatów, sesji, jest dyscyplina. Radość, a dyscyplina, lekkość, a dyscyplina, tak, jest to dyscyplina. E, dla mnie dyscyplina oznacza kochanie siebie bardziej. Jest jednym ze składników niezbędnych kochania siebie bardziej. E, I to nie jest, wiecie, taka, taka, taka dyscyplina, piłowanie siebie. E, jeżeli nie dotrzymamy sobie słowa i zrobimy, nie zrobimy tego, co sobie na przykład zamierzymy, to tutaj poczucie winy, nie wiem, złość na siebie, absolutnie nie o to tutaj chodzi. E, bo wiecie dobrze, <laughs> że ja jestem orędowniczką samowspółczucia, e, czułości do siebie, ale właśnie to na pozór może to się wydawać jakby, że to stoi w sprzeczności, jest wręcz odwrotnie moim zdaniem. Dyscyplina, która pozwala nam stawać coraz bliżej siebie, dokonywać takich wyborów i coraz jakby w tym procesie to się staje coraz mocniejsze. Coraz częściej możemy odrzucać te rzeczy, które nie współgrają z nami, z, z naszym procesem rozwoju, z naszą naturą. I dlatego radość i dyscyplina wcale nie są, nie stoją po przeciwnych biegunach. Radość i dyscyplina mogą się uzupełniać. Jeżeli my mamy w sercu taką e, mamy <laughs> samodyscyplinę, Beata pisze. Tak, dokładnie. Jakby dzięki tej dyscyplinie wewnętrznej, i to jest zarówno jeśli chodzi o naszą pracę wewnętrzną, czyli dyscyplina na przykład, żeby e, nie narzekać, e, nie użalać się nad sobą, e, bo wiecie, te, te, te nawyki myśleniowe, one coś nam dają, tak? Oczywiście to jest na krótką metę i ostatecznie nas to osłabia i ostatecznie nas to sprowadza na ciemną stronę, ale jeżeli my nie mamy uważności albo tej uważności nam brakuje, to i to jest oczywiście to jest ludzkie, że możemy wpadać w te nawyki i dlatego właśnie ta dyscyplina jest tak ważna, żeby każdego dnia sobie o tym przypominać. Kurczę, nie, nie, okej, będą wydarzały się różne sytuacje, będą pewne triggery dla nas, ale właśnie pamiętać o tym, żeby trwać w tej dyscyplinie i spojrzeć na każdą sytuację, na każdą okoliczność, jednak z tego poziomu miłości, z światła i tego, że co tutaj dla mnie jest, co tutaj dla mnie jest ukryte. Więc jakby dyscyplina w kwestii tej takiej pracy wewnętrznej, ale też dyscyplina w kształtowaniu, czy podtrzymywaniu, czy rezygnowaniu z pewnych naszych konkretnych nawyków. I sorry, że tu będę spoglądać na ziemię, ale jest dużo kałuży. Kałuż. I właśnie mam wrażenie, że bardzo wiele osób teraz, też moich klientek, które do mnie trafiają, że oczywiście temat pracy z jakimiś nawykami, rytuałami zawsze był istotny w zmianie, w, w procesie, w, w coachingu, ale tak naprawdę teraz mam wrażenie, że jest to gdzieś tam jeszcze ważniejsze, bo my zaczynamy dostrzegać bezpośrednie połączenie między tymi jednym konkretnym naszym dniem naszego życia i jak on wpływa, jak to dokładnie to, co robimy w danym dniu, jak to wpływa na szerzej na całe nasze życie. I to, o której my wstaniemy, co zrobimy rano jako pierwsze, jak, jakby jak wejdziemy w ten dzień, o której pójdziemy spać. I tutaj na przykład ja się muszę przed sobą bić w pierś, że ostatnio e, chodziłam spać zbyt późno i widzę to i to nie, nie rzutuje pozytywnie na samopoczucie, też fizyczne, więc tutaj właśnie <laughs> będę z tym dalej pracować, żeby wrócić na lepsze tory i chodzić spać na przykład wcześniej, tak? Więc yy, jakby tutaj jest tyle obszarów do poruszenia, ale tak po prostu chciałam się z wami podzielić tym, tą perspektywą, że właśnie ta dyscyplina <laughs> dokładnie, kochana, pisze Dorota, tak, że ta dyscyplina, ta nasza codzienność, te nasze wybory. Ja zrobiłam, słuchajcie, ogromny progres, tutaj się pochwalę sama przed sobą i przed wami, ale tak, jeśli chodzi o zdrowe odżywianie, tak zwane zdrowe odżywianie, bo dla każdego oczywiście zdrowe odżywianie to może być coś innego, ale faktycznie ja w ostatnim półroczu w swoim życiu totalnie, może nie, nie powiem, że zrewolucjonizowałam sposób, jak ja gotuję, jak ja się odżywiam i tak dalej, ale to była ewolucja, bo ta ewolucja trwa od lat tak naprawdę, wiecie. To był bardzo długi proces różnych zmian, ale teraz czuję, że tak naprawdę się stawiłam, tak naprawdę się stawiłam dla siebie i wiecie, pewne wewnętrzne blokady też, które mi towarzyszyły, związane z tym na przykład, że no nie, no rezygnacja z czegoś tam, tak, na przykład z, z pszenicy, e, że, że to jest, kurczę, jednak jakieś takie, wewnętrznie nie czułam tego, że ja chcę podjąć się tej takiej dyscypliny, żeby to na stałe odrzucić z mojego jadłospisu.
Tylko były blokady, może jednak mi to jest potrzebne, może jest, kurczę, słabo, bo inni jednak mogą to zjeść, ja nie mogę, dlaczego? To jest może niesprawiedliwe. Wiecie, masę różnych rzeczy w tym temacie gdzieś tam się przejawiało przez ostatnie lata i z innymi, <laughs> z innym jedzeniem, ale generalnie w końcu e, czuję, że dojrzałam do tego tak naprawdę, żeby stawić się w pełni w tym obszarze dla siebie, że ja po prostu wybieram to, co jest dla mnie na maksa najzdrowsze i odrzucam, i jestem w tym zdyscyplinowana, że odrzucam i rezygnuję z tego, co mi zwyczajnie nie służy. I nie mówię, że to jest łatwe, bo tak jak powiedziałam, dla mnie to był długi, ogromny proces i też nie wiem, <laughs> bo życie jest długie, mam nadzieję. <laughs> I nie wiem, czy nie nastąpią jeszcze jakieś momenty, tak jak wiecie, ludzie na przykład odrzucają mięso, potem wracają i tak dalej. No różne, różne się rzeczy dzieją. Z każdym nawykiem tak jest, tak, że wypracujemy go, okej, ale potem są różne sytuacje i może się zdarzyć, że zejdziemy z, z tej ścieżki. Potem powrót zwykle jest trochę łatwiejszy, <laughs> jeżeli już, tak jak na przykład ktoś uprawia sport, przestaje uprawiać z różnych powodów i potem wrócić jest łatwiej niż jak nigdy tego nie robił. To jest oczywiste. Jest pamięć mięśniowa na przykład i też w innych nawykach również jest, są te połączenia neuronalne w mózgu i jest łatwiej wrócić do pewnych rzeczy. Ale tak, ale jakby chodzi o to, że praca z tymi e, nawykami i ta nasza właśnie dyscyplina to jest proces, który się nigdy nie kończy. Bo zawsze jest przestrzeń, żeby z czymś pracować i wychodzą rzeczy, które nam jeszcze nie pasują. Nikt z nas nie jest idealny i każdy z nas ma te obszary. Także no tak spontanicznie <laughs> po prostu miałam ochotę się z wami tym podzielić, że e, uważam, że mogę połączyć <laughs> właśnie i chcę połączyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, wiecie, radość i lekkość z dyscypliną. E, I e, kochanie siebie bardziej nie polega też na jakimś folgowaniu sobie, e, tylko właśnie na sprawdzaniu i wybieraniu tego, co jest dla nas najlepsze, e, najzdrowsze, e, pozwala nam się rozwijać, a nie tego, co może być chwilowo na przykład jakąś em, odskocznią czy ucieczką od czegoś, tak? Czyli na przykład e, obgadywanie kogoś, tak? Z nawyków myśleniowych. E, może na chwilę da nam jakąś ulgę, ale w dłuższej mierze my wiemy, my wewnętrznie wiemy, że to nie jest em, światło, że to jest bardziej ta ciemność, tak? I dyscyplina w każdym, w, każ- w każdziutkim obszarze naszego życia sprowadza się do tego, żeby z miłością, z czułością, też z wyrozumiałością i z cierpliwością, jak trochę do dziecka, podchodzić do samych siebie i uczyć się i wspierać się i wybierać coraz częściej to, co dla nas dobre. Z radością, właśnie z radością w sercu, że to jest, to są nasze wolne wybory. Nikt nam nic nie każe. Dyscyplina, samodyscyplina to jest nasz świadomy wybór, co chcemy, czego nie chcemy. E, dawajmy sobie oczywiście ten czas na proces. Pewne rzeczy nie zadzieją się z dnia na dzień, tak? My wszystko możemy wypracować, ale właśnie z takim, e, z cierpliwością, z wyrozumiałością, z Z podejściem, że jak nam się noga powinęła, to wstajemy, a nie karcimy siebie, przytulamy siebie. Jesteśmy dla siebie kochani, kochani. Kochajmy siebie bardziej. Tego nam życzę wszystkim. Buziaki Wam wysyłam. <laughs> Cieszę się, że tutaj na chwilę udało się połączyć. Pozdrawiam osoby, które tutaj były albo są na żywo i te, które oglądają powtórkę również. No i co? Trzymajmy się. <laughs> Rozwijajmy się. Buziaczki. W kontakcie. Muszę zdjąć rękawiczkę i się z Wami żegnam. Pa!